Możemy sobie kliknąć ustawkę, zobaczyć co tam w ustawce ciekawego. A poza tym w T F T chyba byśmy zagrali, tak myślę. Bo nie wiem, nie mam pojęcia, czym ja mam grać. Nie chce mi się myśleć, więc... Więc, więc... Więc, więc, więc... O, stary, kaprawe oczko. No normalnie czuję się, jakby mi ktoś zrobił dobrze. Omówienie nerdów było już? Nie, nie było jeszcze. Jeszcze nikt nie wysłał swojego zdjęcia do omówienia nerdów, ale jak wyślecie swoje foty, to chętnie omówię. Okej, co ja mam sobie z tym zrobić? Nie mogę sobie tego otworzyć w nowej zakładce. Czekaj, to utrzymam w grze. Dobra, kopiuj. Zobaczymy. Wysyłam. Dajesz, baby. W ogóle ten pancerz wystawcy to zmienia twoim zdaniem? No na pewno. Gdzie wysłać zdjęcie? Zdjęcia małpa m krzesiński kropka p l.
Państwa chętnie zobaczą cię w akcji.
L, E, L. Co miałem mówić? Co miałem mówić? Coś miałem mówić. A, czat. Mam bardzo duży dylemat. Jestem na tym punkcie spierdolony, mimo że uczę czegoś innego, to sam nie potrafię tego ogarnąć. W ogóle mam fajne, fajne, fajne wpisy w kalendarzu. Brwu, ginekolog, paznokcie. Posiadanie wspólnego kalendarza z kobietą kończy się takimi tymi.
Skrzydła niesie powietrze.
Anyway, jak byście nazwali, jak byście nazwali kanał o YouTubie i o streamingu? Bo tak rok temu, jak o tym myślałem, to sobie po, po, pomyślałem M. Krzesiński. To jest ta nazwa. Zajebista po prostu. Ile? Czy ja robię tak? Nie, zróbmy tak. M. Krzesiński to jest ta nazwa. Zajebista po prostu. A teraz tak sobie myślę, kurde i co? I strona się będzie nazywać m krzesiński kropka p l? Trochę bez sensu. W grupie też sobie nazwę m krzesiński kropka p l. Trochę bez sensu. I tak teraz się zastanawiam, czy nie nazwać tego inaczej, ale to jest tak beznadziejna kurwa rozkmina, że nie mogę dojść do porozumienia ze sobą. Nie wiem, co mam zrobić. Jestem w bardzo dużej rozterce. Musi być tam zawarte coś z twoim nickiem, imieniem.
Ruszamy zawojować
No nie no, właśnie, właśnie, właśnie chodzi o to, że ja bym chciał, ja bym chciał coś bez tego chyba. W sensie właśnie, żeby nie było z moim imieniem i, i, i z nazwiskiem, tylko z tym, czym, o czym ma być kanał, nie?
To jest, że tak powiem, takie problematyczne clue tego całego problemu. Dobra, zatrzymajmy z tego.
Lodowy oddech. Teraz stronnicy.
Skalpel dwadzieścia cztery. No, wyśmienite. StreamTube jest spoko. Ale StreamTube, kurde, jest takie o czym w sumie to? Znaczy w sumie może i StreamTube. Ale to takie... To może jakiś social web. No ale to social web to, to nie ma żadnego związku. To ani web, ani social. Ja mówię o nazwie kanału. WatchTube. No ale WatchTube to, to co to ma do rzeczy? To ma być kanał, na którym będą informacje odnośnie rozwoju swojego streamu i swojego YouTube'a. Więc WatchTube to, to bardziej jakby to był kanał o oglądaniu YouTube'a. Przynajmniej tak to mi się to kojarzy. Nie wiem, tak zawracam sobie kurwa tym głowę strasznie. A wiem, że to straszna strata czasu, ale tak ciągle o tym myślę i nie mogę przestać.
Jaki masz dalszy plan? Jak ci przyporządkuję?
Przepraszam.
Zabieram się to.
Sztos. Albo żeby nie było tube, jak w YouTube, to może StreamTube'a. Nie. InfoTube'a. Nie. Progress your stream. Nie. Improve Tube'a. My life. No, my life sucks. Trumps and Films. Kanał streamu. <laughs> Tawerna YouTube'a. A co tawerna ma do rzeczy? D, D, D I Y YouTube. YouTube and Stream. Kanał o YouTube i stream. Ty, o, to jest dobre. Ale wpada w ucho, nie? Kanał o YouTube i streamingu.
Zawsze mówię, że dobra strategia to połowa.
Łysy z tuby. Łysy z dupy. O, to kurde jest ten. Imbastico Fantastico. Aj, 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 aj. Nie, w sumie chyba dobrze zaatakował.
Dobrze, że jesteś z powrotem. Podać ci coś?
Dobrze, że jesteś z powrotem.
To dobry moment na wynajęcie nowych stronników.
Oks. Guru chaosowego środowiska ze Góry nauczy się streamować. Trochę za długie. Fabryka influencerów. Eee, nie, bo to brzmi strasznie lamersko. Czekaj, fabryka? Jak jest fabryka po angielsku? Fabryk? Nie, nie fabryk chyba. Fabryka. Factory właśnie. Kreator z Factory? Nie, to też bez sensu. Fabryka kreatorów, nie, to z dupy. Fabryka twórców.
To co, ruszamy zawojować przestworza?
To jest z dupy, bo się nie produkuje twórców. Stream Factor. Chyba to jak Max Factor. Fabryka YouTube'owych talentów. O Boże. O Boże jedyny.
Huh, robi się tu naprawdę gorąco.
Daj mi Hogera.
Zobaczmy, co ci się tam trafi.
Dziękuję ci bardzo. Oj, jaka to będzie dobra gra. Oj, jaka to będzie dobra gra. Fabryka YouTube'owych talentów. Nie. Poszedł jakiś nerf Anaconda Druida? Poszedł. Celestial Alignments. Kuźnia talentów. O! Ja może kuźnia wideo? Kuźnia wideo nawet nie jest taka głupia. Kuźnia wideo. Kuźnia społeczna. Kuźnia hitów. A może ekipa? Eee, raczej nie. Wiadomo to za wczas, żeby gadać o tym, czy to jest dobre, czy nie, ale bardzo kiepsko, bardzo kiepska będzie ta broń na Warlocka. Nie, umiarkowanie, myślę.
To co, ruszamy zawojować
Koł YouTube B. Dobre. Ofera mam, komu ja go dam? Pam, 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 pam. Crew Factory.
Takie zwycięstwo należy zacnie uczcić.
Dobra. O panie. O panie. To to już koniec? Chyba koniec, tak jakby. A...
Abordażu nadszedł czas!
Ha! Chcesz się mocować?
Sprzedano! A teraz wydaj to złoto.
Dobra, zróbmy sobie tak. Sztosiwo. Może być. S S Stream Squad. O, to jak jakiś ten wojskowy. Ety Ber. No interesująca gra słów. Nie ukrywam. Być jak mister Beast. No nie, no chyba nie. Prowiódł. How to YouTube. Ale czy możemy tam wykluczyć używanie określenia YouTube albo Tube?
Połowa sukcesu.
Bo jak widzicie, nie jestem za specjalnie pozytywnie do tego pomysłu nastawiony. Więc to tak ten... Just for your information. Cash for life. Nie. Kolektyw M K R. Stary, nawet nie wiem, co znaczy kolektyw.
Robi się tu naprawdę gorąco.
Oddaj łupy z twojej dupy. Drugi hoker. Rzekłbym, że lubię.
Lub zguba.
Kuźnia. No ale kuźnia to by miało sens, jakby to było, nie wiem, o kuciu broni. Dobra, stara wiedza Matiego. O, strzelę se w łeb. Ale jeśli masz YouTube lub stream w nazwie kanału, to później masz łatwiejsze pozycjonowanie w wyszukiwarce YouTube.
Nie. Raczej, raczej, raczej nie będę zwracał na to za specjalnie uwagi.
Ha, twój plan działa.
Twój plan działa. Kup sobie kurs, jak wymyślić nazwę kanału, a nie wykorzystujesz widzów za darmo. Już kupiłem, ale nic dalej nie mogę wymyślić. Wtedy, jeżeli chodzi o kreatywność, nie jestem zbyt, zbyt, zbyt dobry. Stwórca kreatorów. Kurwa Bogu.
Takie zwycięstwo należy zacnie uczcić.
Kupujemy. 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 Sprzedajemy, sprzedajemy, kupujemy.
Wielkie przed tym małym
O kurde, ale golda.
Szczęście sprzyja mnie! Szczęście sprzyja mnie! Ha, ha! Nie ma to jak pobujać się po falach! Ha, ha! Nie ma to jak pobujać się po falach!
Zabieram se to.
A zalis sprzętu trzeba lebiegi?
Dobra wymiana. Oto twoje złoto. Świetny nabytek do twojej drużyny.
Nie znoszę przysiadu!
Dobra, poczekajmy. Mamy Peggy, mamy dwa hogery. Może być.
Ha, twój plan działa.
Max Factor, uczę stream. How to stream by M K R.
Pomścij mnie!
Profesorem można coś pokombinować. Nie podoba mi się. Profesor stream. Profesor stream, streamologii zaawansowanej. Może ambitnie nazwę się Mateusz M K R R Krzesiński.
Robi się tu naprawdę gorąco.
What the fuck? Hmm.
Elegancko. A teraz zobaczmy, co ci się tam trafiło.
Weź, oddaj łupy z pupy.
Twoje złoto.
Ha, ha! Nie ma to jak pobujać się po falach!
Macie w swojej opiece.
Ten stronnik świetnie nada się do twojej armii. Rozsądny wybór.
Kurde, mogłem sobie go zagrać na stół. Fuck.
Chcesz się mocować?
To dopiero żywot.
No jeszcze mam golda, what the fuck.
Twój ruch.
Nie, po co to mrożę, bez sensu.
Na prowadzeniu. Uda ci się.
Ech, online rec, od zera do streamera. Jak zostać streamerem milionerem? Nie. Jakby mi ktoś powiedział, że będę mieć takie problemy w wieku trzydziestu pięciu lat, to bym powiedział, stary, no nie, pierdol. Na pewno tak nie będzie. Narty. Tu, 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 tu.
Robi się tu naprawdę gorąco.
Dobrego pirata dostałem.
Dobra wymiana. Oto twoje złoto. Rozsądny wybór.
Ja w sumie mogłem tego zagrać, zauważyłem. O, sztos. O nie! Co ja sobie zrobiłem? No kurde, debil.
U nie przegap trójki.
Nie ma to jak pobujać się po falach!
Staram się tym razem nie przegapić.
Dla dużego stronnika. Nawet najpotężniejszy smok zaczyna jako piskle. Ten stronnik świetnie nada się do twojej armii.
Co ty masz? O, plus jeden, plus jeden. Ty to stary normalnie złoto.
Dobra wymiana. Oto twoje złoto.
Ja nie wiem co wziąć.
A zali sprzętu trzeba lebiegi?
Chcesz się mocować?
Chwilę, bo ja tutaj coś jeszcze kupię chyba, nie? A, Elizę mogę kupić.
Dopadnie cię.
Lub zguba. Ha! Chcesz się mocować?
Świetny nabytek do twojej drużyny.
Nie wiem. M- mózgu mi brakło. Czemu ten Hogger jest taki duży, a te kajtki takie małe? Bran by się przydał.
Jest ogień. Dobrze ci idzie.
Miłonko nerfów jutro wleci na kanał. Si senior. Road to depression. E, no bez przesady. Ty, a w ten w ogóle jaki duży. So close, baby, so close. Stream and YouTube od kuchni. Nie do końca tym jest kanał. No potężny lital, potężny.
Dostrzegam w twoich stronnikach smoczą moc. Nawet najpotężniejszy smok zaczyna jako pisklę. To dobry moment na wynajęcie nowych stronników. To nie byle stronnik. Nawet najpotężniejszy smok zaczyna jako pisklę. Dobra wymiana. Oto twoje złoto.
Macie w swojej opiece.
Trójka? No to czas na nagrodę. Ten wybór na pewno ci się opłaci.
Trójka, ale gówniana.
Oto twoja trójka. Dobra wymiana. Oto twoje złoto. Nawet najpotężniejszy smok zaczyna jako pisklę.
Dzięki.
Ha, ha! Nie ma to jak pobujać się po falach!
Świetny nabytek do twojej drużyny.
Niech Cenarius macie w swojej opiece.
Nie znoszę!
Sprzedano! A teraz wydaj to złoto. Dobra wymiana. Oto twoje złoto. Dobra wymiana. Oto twoje złoto.
Kurde, spróbuj sobie tak grać i do tego jeszcze mówić.
Oto twoje złoto. Dobra wymiana.
Skomplikowane jest. Ty, wreszcie mam tego ziomka złotego.
Ten stronnik nie posiada się z radości.
To siwo.
Chcesz się mocować?
Yy.
Dopadnie cię fart lub zguba.
Jesteś na prowadzeniu. Uda ci się utrzymać dobrą passę?
Trochę za wolno. Kurde, tylko dziewięćdziesiąt osiem procent szansy na wygraną. Nie jest dobrze.
W sumie niewiele brakło. Będzie pierwszy win piratami? Nie no, już jakieś tam winy piratami były, mordo. Bez przesady.
Robi się tu naprawdę gorąco.
Serio, ja mam takiego... Aha, faktycznie.
Trójka? No to czas na nagrodę. Sprzedano! A teraz wydaj to złoto. Twój ruch.
D R A G H sześć S sześć odnowił subskrypcję.
Dobra wymiana. Oto twoje złoto.
Dziękuję, panie Dragu, za odnowienie suba. Witam w gronie subów. Dzień dobry, siemandero.
Szczęście sprzyja mnie!
To dobry moment na wynajęcie nowych stronników.
Zabieram se to. Ha, ha! Nie ma to jak pobujać się po falach!
A zaraz.
To dobry moment na wynajęcie nowych...
Gdzie są piraci, kurde bele?
Tylko zerknę. Ha! Chcesz się mocować?
Jak ci przyszoruje! Masz tu potencjalną trójkę.
Chcesz się mocować?
Rozsądny wybór.
Przysiadu!
Niech Cenarius ma.
Dopadnie cię.
Dobra wymiana. Oto twoje złoto.
No, chyba nie do końca tak zrobiłem, jak powinienem.
Dobra wymiana. Oto twoje złoto.
Chcesz się mocować?
Jest o...
No, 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 no. Ty, nie, kobra się zbufowała. O nie, Cliff! Ja się herbaty napiję, bo mi w gardle zasło. Hell streaming. No dobra. W miarę spoko jest. Udało się jako tako wygrać. Ledwo bo ledwo. No coś tam się udało. Teraz kolejna daweczka buffów.
Robi się tu naprawdę gorąco.
O, patrzcie. Mam dwie złote Elizy.
Wybór na pewno ci się opłaci.
Całkiem spoko. Hamul? Nie ma hamula.
Grosz się rybej. Zabieram syn. Sprzedano! A teraz wydaj to złoto.
Ty, nie ma piratów, what the fuck. <laughs> Rozpędziłem się i się już zatrzymałem, bo mi piratów brakło.
Stronników.
Ale lipa. Grałeś już coś po nerfach? Nie, nie grałem. Modest Amaro, to ty zrób Mati Streamaro. Hmm. Iwan Shielda powinieneś brać. Jest to możliwe, ale niestety mój mózg nie, nie, nie pracuje na tak wysokich obrotach. Zamroz sobie karczmę? Nie wydaje mi się, żeby to jakieś super potrzebne było. Kurde, jakbym miał tego złotego ziomka, to byłoby spoko. Dużo. Piratka daje golda zawsze. No wiem, że daje golda, ale no po co mam to mrozić?
Bycie na czele przyciąga uwagę. Miej się na baczności.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Badzium. I to jest prawdziwa potęga piratów. Jak dojdą, to nie ma miętkich. Znaczy twardych.